Ciężko tak naprawdę określić, kiedy wziął się pomysł na owce. On, on zrodził się z pasji do, do cyrku, do żonglowania. W Oleśnicy było kiedyś silne środowisko osób, które, które tym się zajmowało. Los tak się potoczył, że sześć lat temu zrobiliśmy pierwszy festiwal cyrkowy w naszym mieście i, i było to naprawdę duże wydarzenie i wypadło bardzo fajnie, dlatego też ten pomysł i festiwal z roku na rok systematycznie podnosił swoją rangę. Tak myślę będzie również w tym roku. No jest to takie wydarzenie, które jednoczy wielu pasjonatów cyrku, ale też mnóstwo ludzi, którzy z cyrkiem nie mają nic wspólnego, bo mieszkańcy Oleśnicy mocno angażują się w organizację tego festiwalu, licznie przychodzą, zapraszają swoich znajomych do Oleśnicy na te trzy sierpniowe dni, także OFCA po prostu musiała się tutaj kiedyś urodzić i cieszę się, że, że dołożyłem do tego swoją cegiełkę i też byłem trochę inspiratorem tych wydarzeń. No na pewno liczyłem gdzieś tam w głębi serca, wierzyłem w to, że, że, że będzie duży odzew na, na ten festiwal, bo widziałem, jak wygląda odzew na taki, tego typu festiwale w innych miejscach na świecie. Natomiast przyznam, że rzeczywistość dogoniła wyobraźnię. I na początku byliśmy taką grupą trochę niezorganizowanych y, ludzi, którzy po prostu chcą robić coś dobrego w mieście. Natomiast siłą rzeczy przez te wszystkie lata e, festiwal się profesjonalizował, niektórzy ludzie przychodzili, niektórzy odchodzili, każdy coś zostawiał z siebie, każdy dokładał jakąś cegłę do naszego e, festiwalu i, i taki kształt ma teraz. Wiadomo, że jest to wydarzenie bardzo profesjonalne z wieloma artystami zagranicznymi, wymaga olbrzymiej współpracy z miastem, z różnymi innymi podmiotami, e, więc stało się to wydarzenie bardziej profesjonalne. Natomiast solą tego festiwalu w dalszym ciągu są wolontariusze, których co roku udaje nam się werbować, również koordynatorzy, którzy przejmują naprawdę odpowiedzialność za, za duże działki w tym festiwalu, więc tak wygląda struktura. Nie wykluczam, że pewnie będzie się to zmieniało również w przyszłych latach, bo, no bo to taka jest kolej rzeczy, że część osób przychodzi, część przychodzi nowych, część rzeczy przejmuje miasto, część rzeczy oddaje miasto, to, to jest takie dosyć zmienne. Mili Państwo, w tym roku na pewno zaskoczymy Was po raz kolejny. Jesteśmy, wiemy, że jesteście spragnieni coraz to nowych emocji, więc postaramy Wam się ich dostarczyć. Line-up artystyczny w tym roku zapowiada się wręcz wyśmienicie. Zacznę może od taśm, które w tym roku rozwieszamy w naszym rynku. To będą to trzy taśmy, które łączą cztery wieże, czego nie było do tej pory w naszym mieście. Dołożyliśmy kolejne, w tym roku dokładamy kolejną taśmę. Zapraszamy również na warsztaty dla dzieci, które odbędą się na amfiteatrze w sobotę oraz w niedzielę. Zachęcam do wzięcia udziału w paradzie cyrkowej. A dla wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć cyrk na najwyższym poziomie, gorąco Zachęcam do kupowania wejściówek na przedstawienia sceniczne, dlatego że są to bardzo wartościowe przedstawienia, przedstawiają artystów na najwyższym poziomie umiejętności, więc dajcie się zaskoczyć, przyjdźcie do Kościoła Świętego Jerzego, do sali widowiskowej albo do namiotu na Błoniach, bo naprawdę zapowiada się coś wyjątkowego.
Moja Oleśnica kropka p l.